Witam, tutaj avalkiz, to jest Robocraft. Tym razem polecimy sobie pojazdem, który jest tak trochę bardziej klasyczny. Ma tutaj S M G, działa i jest na hoverblade'ach. Hoverblade'y były jako jedne z pierwszych w Robocrafcie, taki, taki jeden, jedna z pierwszych metod przemieszczania się. E, I S M G to oczywiście też taka najbardziej klasyczna broń. Co prawda przód mam taki tuningowy, bo to są jakieś takie klocki specjalne tam gdzieś z kosmetycznych. Nie kosztują jakoś super dużej fortuny, wyglądają dość fajnie. Musiałem najpierw, żeby zrobić pojazd jakiś taki na kołach, na tej podstawie, na, na podstawie tego tu przodu, ale nie wiem, czy ja czasem czegoś nie mam tu na odwrót, czy coś, bo tutaj tak trochę za bardzo wystaje to na dole. I koła by musiały być dość nisko i wtedy jakoś, nie wiem, jakoś bardziej mi tutaj podobał się pojazd latający. Co prawda kształt ma z tyłu trochę dziwny, trochę dziwnie wygląda jak dla mnie, przypomina takiego robala trochę skaczącego, nie wiem, czy kojarzycie na jakichś łąkach czy coś, były takie małe, takie, takie robaczki, takie choćby w takim pancerzyku, takie skaczące, to to mi właśnie mniej więcej przypomina coś takiego. No. W ramach tutaj takiej małej pomocy w lataniu mamy dwa dopalacze takie dupne po bokach. W środku jest, tylko nie wiem, czy tam do środka da się zajrzeć, w środku są hoverblade'y chyba sześć sztuk. Tu jest jakiś jeden taki centralny z tyłu. Tu jest właśnie, o teraz tu gdzie mam celownik, pod spodem są jeszcze dwa, z tyłu jest jeszcze jeden, z przodu są jeszcze dwa i z przodu jest jeszcze jeden jakoś tak w środku bardziej, nie wiem, czy może, może stąd coś będzie widać, o, tu są te dwa, tu jest chyba pod spodem gdzieś jeden, tam są znowu dwa i jeszcze z tyłu jest, są chyba w sumie ze trzy chyba, bo jeden jest nad drugim, no w każdym razie nawet to lata. Jestem nawet o tyle pewny siebie, że polecimy sobie dzisiaj nie bitwę Team Deathmatch, tylko bitwę ligową. League, Arena, Arena, czy jakoś tak. No. Nie wiem, jak długo się na to czeka, bo widzę, że tu minutę i siedem sekund, to mnie trochę przeraża. O, ale teraz jakoś wyjątkowo szybko się udało. Chyba że to jakoś dotyczyło niższych tierów, czy coś, nie mam, czy, czy coś. Nie mam pojęcia, ja już się boję, co to będzie. To jest, podejrzewam, coś takiego jak yy, te tryby battle po prostu, czy coś, które dodali jakiś czas temu, oprócz y, Team Deathmatchy, tak? No tak, mamy tutaj ten, to coś. To jest moja pierwsza bitwa taka ligowa w ogóle, nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, jeszcze zaznaczmy taką rzecz. I to jest w ogóle moja pierwsza bitwa tym pojazdem taka konkretna, bo tam chyba sobie raz poleciałem, żeby zobaczyć to w ogóle, czy to w ogóle lata, jeszcze bez tych dopalaczy po bokach. Wiem, że czasami się może bujnąć trochę na bok i to jest dość przykre wtedy, ale generalnie nie jest aż tak źle. I mam mocniejszy tył niż przód, bo zauważyłem, że te, ten, ten tuningowy przód, on nie ma za bardzo właściwości takich pancerzo-, pancerzujących, więc jest tak dość yy, średnio słaby przód, tak.
Spróbuję sobie tu zjechać na dół. Zlecieć, przepraszam. No i już prawie, prawie było. Dobra, rozwalmy to coś, żeby mieć grzyba. Żeby było lepiej w ogóle gościu tu rakietami tak naparza. Ja tutaj S M G, ale nawet dajemy radę, rozbijamy to. Dobra, ta strona jest, jeszcze ta strona i to powinno odpaść w momencie, jak tu się rozwali jeszcze parę klocków. Nie wiem, czy wiecie, znacie taką taktykę. I, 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 i ostatni klocek? Nie, jeszcze z tamtej strony coś trzyma. <gasps> Coś mnie namierza. Uciekaj, uciekaj. Ten typiarz chyba. Albo ten na dole. Uuu, wrogowie. Ja się tu schowam. Ratunku. Dobra, tutaj coś. Spróbuję z niego postrzelać, obrócąc, obróciwszy się tyłem może jakoś. Lekko, tak? Może coś, coś w ten deseń. Czemu ja nie mogę tak wysoko dostrzelić? Halo? Ja strzelałem chyba z tych giwerek, które są pod spodem. Dobra, tamtym, tamtego sobie darujemy. Ten jest większym zagrożeniem na chwilę obecną. Ale myślę, że nawet by mi się udało go szybko pozbawić broni. O, dobrze, jest bezbronny. Ja zresztą częściowo już też. Rozwalić go! Zniszczyć! On mnie zniszczą chyba szybciej niż jako dobra, kurde. Typiarz, no i widzicie, znowu z tych klocków taki, o, proszę bardzo. Oni są strasznie trudni do zranienia, ja nie wiem, o co chodzi. Czy ty, przez te klocki po prostu jakoś przelatuje to wszystko, ja nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Bitwa ligowa w ogóle, co ja tutaj robię? <laughs> To jest dziwne. Dobra, gdzie ja byłem? Ja byłem gdzieś z tamtej strony. Tam lata ten zcheatowany potworek. Spróbujemy sobie w niego trochę postrzelać i zobaczymy, co się stanie. Tam ktoś klepie naszego. W ogóle jesteśmy tutaj sami w tym rejonie. Wszyscy tam jeżdżą, jeżdżą raczej drugą stroną. Zobaczymy, czy mi się uda na przykład strącić tego gościa. To, to już by mnie zadowoliło. Dobra, chyba go strąciłem. E, co z tego, skoro ktoś właśnie do mnie wysyła rakiety? Kurde, jedna mnie trafiła. Gadzina. A reszta przeleciała górą, dobrze. Tylko że straciłem chyba trochę sterowność, tak jakby, lekko, coś tak. Przewróć się, no kuźwa, przewróć się. Ech, nie chcę używać F, bo wtedy będę bezbronny przez chwilę. Dobra, polecimy sobie chwilę w ten sposób. Co prawda mam teraz sterowanie odwrócone, co jest dość mylące. O, jak ja strzelam. Jak ja... A to nie ja. <laughs> To nie ja. To nie ja tak strzelam, dobra. O! No i znowu nie ja go rozwaliłem. Co to ma być? Co to za czary? Może przynajmniej jakiś damage będę miał. Widzę w ogóle tego snajpera tam po lewej na górze. I aż się z wrażenia trochę cofnę. O! Przecież nawet mi się lepiej strzela, jak jestem do góry nogami. Nie mam tu nóg. Do góry kołami. Też nie mam tu koł, <laughs> może do góry, nie wiem, podwoziem. Do góry dołem, o! W ten sposób.
Ja bym wolał jednak być do dołu dołem. Kurczę, stąd nawet wygląda to lepiej trochę. <laughs> Jakbym sobie taki przód zrobił na robocie i olał te tuningowe klocki. Kurde, to by było mocarne wtedy. Albo nawet zrobić i przód, i tył taki. O, to jest plan. To brzmi jak plan, aż się muszę w ucho podrapać. Dobra, tutaj coś lata. I to jest ta klocka, ten, ta klocka śmierci. Dobra, ale nie, coś tam zbiera jakiś damage, widzę. A ten snajper, snajper jest bardziej obity. To spróbujemy tego snajpera gdzieś spierdzielił, dobra. No tam na górę oczywiście nie dostrzelę, to spróbujemy gonić tego snajpera. O, a tu ma kolegę jakiegoś. Dobra, jestem przynajmniej dołem do dołu. To jest bardzo fajna sprawa. Spróbujemy sklepać gościa, który klepie naszego grzyba. No i niestety znowu się obróciłem. Trudno się mówi. Tą stroną będę do niego odwrócony. A to jest w ogóle ten, którego ja wcześniej obiłem. Tylko potem przyszedł jego kolega i mnie popsuli. W ogóle trochę tu gęsto się robi. Czemu nas tutaj nie ma? Zastrzelę go! No i znowu ktoś mi killa sprzątnął. A ty, gałganie, co do mnie rakietę jakieś wysyłasz? Zaraz ci zdejmę te kurde rakietnice i zobaczymy. O, mam pierwszego fraga. Wow, ale fajnie. Dobra, jeszcze jakoś się przemieszczam. O, chciałem, zacząłem do niego strzelać w momencie, jak już był martwy, dobra. Ja chcę się jakoś uratować, czy coś. Może trzy sekundy jeszcze. Bo obawiam się, że jak tylko teraz nacisnę W, to mnie znowu wywali na drugą stronę. A teraz jestem chwilowo w dobrej, w dobrą stronę obrócony. Dobra, mamy sto procent i lecimy dalej. Tu na dole jakiś idiota jedzie do nas. On chyba nie wie, co go tutaj czeka. Czy to jest znowu ten gościu, którego ja wcześniej zdjąłem? Chyba tak. Dobra, teraz będziesz, jesteś mój. Dobrze, kurde, ale, ale mi to idzie dzisiaj. Pierdzie, co się dzieje? No tu znowu ta kostka śmierci. Kobra ileś, tam ktoś, zaznaczyłem go przynajmniej. To jednak nie jest dobry pomysł, żeby tutaj lecieć w pojedynkę. Eee... Dobra, co się tu dzieje? Tam jest taki snajper, ale on jest chyba... Czy on jest za, czy on jest przed? On jest przed, ale już jest teraz za. <laughs> O! Mamy kogoś do strzelania w... Jest jakiś oren. W ogóle ja cały czas zapominam, że my tu mamy jakiś cel, kurczę, do zrobienia. Mamy tutaj e, im zniszczyć tego, tego, tego grzyba tam dużego w środku, z tyłu. W ogóle widzicie, ten przód już, już nie mam tego przodu, kurczę, tuningowego, niestety. E, trochę tu poczekam, żebym się mógł uleczyć. O, nawet przy okazji się obróciłem w dobrą stronę i jedziemy. Ja chyba będę tyłem latał po prostu, jak francuskie czołgi. Będzie lepiej, będę bezpieczniejszy. Dobra, tu ktoś się przymierza chyba do naszego grzyba. I tu w ogóle jeszcze ktoś. Strącę go przynajmniej na dół. Trochę sobie czasu tutaj kupimy w ten sposób. Strącę go na dół czy nie? Dobra, w ogóle jakbym go trafiał, to by było lepiej. Dobra, no to ty, kolego. Czy ty wyglądasz na robota, który mi może zagrozić? Wyglądasz na robota, który może zagrozić naszemu grzybowi, więc musisz zginąć. Grzybowi tudzież parasolce, jak to tam woli. Woli się gałgan kurczę chowa za tym. Dobra, strzelamy w niego. To jest znowu ta kostka śmierci, kurczę. O! Ale go porobiłem.
Tylko to pewnie nie ja, tylko pewnie ten gościu, znając życie. To na pewno nie moja zasługa. Gdzieś tam na dół się stoczył. Warto go było, warto by go było dojechać. O właśnie, bardzo ładnie. Zanim się zdąży ponaprawiać. Nie wiem, czy chcę tutaj wlecieć. Nie, to jest nasz. Chciałem już zaznaczyć wroga. Nie wiem, czy jest szans, szans tutaj jechać. Chyba nie jest tak źle, jest tylko jeden wróg. Lecimy na niego. Jeden kontra trzech. Pff. Chyba go już zniszczyli? Nie, jeszcze, jeszcze jest. Teraz go zniszczyli i to znowu nie ja byłem. Dobra, ale jest ich grzyb. Jest cudzy grzyb. Możemy go zniszczyć. I... Nie, oni mają... Tak, i wtedy wszystkie będą już nasze i będziemy mogli atakować ich bazę główną z dystansu. Ale to porobiłem, kurczę. Jest, jest fajnie, podoba mi się ta gra jak na razie, ta bitwa. E, no i teraz co? Tam jeszcze coś strzela. Ło, ale dostałem! Ale se wyjechałem. Dobra. E, aha, plan B. Znowu ta kostka, kurczę, kobra, gościu. Ty, kuźwa. Pod parasolkę. Nie, już po mnie. Dobra, spadnę sobie tutaj. No, nie zdążyłem nawet spaść. Dobra, ale jest, jest dobrze. Mają zdjętą osłonę, możemy ich łoić. Tylko jakby jeszcze ktoś też ogarnął, że warto by było strzelać ich bazę, to też by było fajnie. Co to jest w ogóle? Jakie fajne śmigło obrośnięte tymi, tymi. Fajny motyw w sumie. Wyrzutnie rakiet. Tylko czy on jest świadomy, że on będzie się strzelał sam w siebie? Podczas wystrzału? W sumie nie wiem.
Your top fusion tower is under attack.
Dobra, naszą wieżę gdzieś tam tłuką. A ja spróbuję sobie jakoś tak podlecieć, żeby mieć bicie na ich bazę. Może tu jeszcze pomogę naszemu, bo widzę, że tutaj tak sytuacja może być dość ciężka. Dobra, nie wiem, czy pomogłem, czy nie. Chyba go sam rozwalił. Ale lecimy na ich bazę. Ich żyje w tej chwili pięciu i podejrzewam, że są właśnie w okolicy swojej bazy. I przejęli? Nie, nie przejęli jeszcze żadnej wieży. Żadnego grzyba. Yy, a, a tutaj ich widać. Chyba jeszcze mnie nie zauważyli. Nie, już mnie zauważyli na pewno. Nie, jeszcze mnie nie zaznaczyli, to, to jest dobrze. To jest dobre, ale jakbym tutaj mógł wyjechać i trochę im potłuc chociaż tego, tę bazę główną. Dobra, coś tam strzelam, coś tam strzelam. Olać w ogóle przeciwników. Ja strzelam w bazę, w ogóle pojadę tam, czemu nie? Zrobimy trochę młyn. Tu w ogóle tego gościa mogę, mogę dobić, czemu nie? Proszę bardzo. Tego olejemy i idziemy tłuc bazę, może mnie nawet nie zauważy. Chyba zauważył. Dostaję w dupala trochę, ale mój dupal jest dość silny, więc tak się obrócę jeszcze tym jednym elektroplate'em do nich. Trochę sobie potłukę tak na pałę tego, tę bazę ich główną.
Może coś tam... Może nasza drużyna zauważy, że to tak fajnie, kurczę, można to teraz wjechać im potłuc, czy coś. W ogóle jakbym do niego strzelał, to prawdopodobnie bym go zniszczył. I bym sobie trochę czasu kupił wtedy. Ale wolałem jakoś jednak niszczyć ich bazę. Jakbyśmy tam wszyscy pojechali, kurczę, naraz, to by było lepiej. Byśmy im zrobili z dupy jesień średniowiecza. W ogóle tu jakiś, kurczę, mistrz ligowy widzę, bo ma jakieś rangi, takie, takie turborangi na górze. Znaczki. Bo jest bardzo skromnym graczem z tego, co widzę.
Tower is under
Ja mam tylko tą brązową jak na razie, bo nie grałem w te bitwy ligowe. Chociaż może po tej pójdziemy rangę w górę, czy coś, chociaż może jedną gwiazdkę dostanę, albo co. Jeżeli to wygramy po prostu, to też jest warunek, żeby to wygrać.
fusion tower is under enemy spotted.
Chociaż z tego co widzę, to my ogólnie jakiś większy damage robimy czy coś, bo mamy wyższe poziomy wszyscy niż oni. A tutaj są nasi, ja sobie do naszych polecę.
Your middle fusion
W ogóle śmiesznie się tym lata, strasznie jest takie... Strasznie się buja. O, i to jest typiarz, który mnie przed chwilą zniszczył. Zaraz ja go zniszczę. Zobaczysz, jak to jest fajnie być niszczonym. A fajnie, że akurat wjeżdża w ekipę całą naszych gości. Dzień dobry. Ciepłe przywitanie zawsze, zawsze spoko. Łup, ale coś dostałem od kogoś. Co tam było? Nawet w tym pojeździe mógłbym sobie też w sumie jakieś Tesla Blade'y zamontować. Byłoby może fajnie. Tak do kogoś się zbliżyć i go łupnąć. Dobra, tutaj zanim wyjadę, to się trochę ponaprawiam.
under attack.
Dobra, do stu procent. I to oni tam stoją, widzicie, stoją cały czas na tej górze. Ale zebrałem. Ale zbieram! Jakiego snajpera mają celnego, kurde. Ja też tak chcę.
Is under attack.
Dobra, i mają już, kurczę, jakąś wieżę.
Has been captured.
Eee, aha, tę najbliższą tam ich sobie zajęli. No dobra, zaraz ktoś po mnie pewnie przyjedzie, po moją duszę. A ja tu już będę naprawiony, czekał w gotowości. Kurwa, chodźcie, zrobimy tę mapę, ludzie, halo. Tutaj ktoś jest. Tu ktoś jest, zaraz, tak tutaj.
Enemy spotted.
Ktoś tu po mnie leci, czyżby? Nie wi- o, jest, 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 znowu ty! Pa, nie widzi mnie, nie widzi mnie, ale mu zaraz na dupę zjadę. Patrzcie to, patrzcie to. Ale go zrobię. Ale se przyjechał. Hach. Dobra, schował mi się trochę. Też mu się schowam zaraz. O, zobaczcie, też, też mnie nie widzi teraz. Ło, ja się, się dupłem. Ten przód jest tak słaby. To jest pierwsza rzecz, która mi zawsze odpada.
Tower.
Dobra, on się naprawia teraz, ale teraz go... Kurde, no chowa się przede mną. Patrzcie, boi się, boi się. <laughs> siedem, sześć, pięć, cztery, trochę się... Uuu, dzień dobry. A pan tutaj, pan do kogo? Odstrzelił mi pierwsze co, pierwsze co zrobił, to mi gamoń odstrzelił wieżę. On ma w ogóle te aeroflaki. One powinny być dość słabe. Takie słabe w sensie, że mogę to łatwo odstrzelić. Zniszczę go, zniszczę go, zniszczę go. Mam jeszcze jedną broń. Jedną giwerę. Już nie mam. Dobra, kij z tym. Ale jest na dobicie gościu. Kurde, ale, ale było blisko.
Fusion tower is under
Ale było blisko. Uciekać. Żyj, żyj. Tu zaznaczę cię, ciebie też zaznaczę. Masz, kurde. Zniszczyli. No i ten Staffnix, kurde, zniszczy to. Ajajaj.
Kurde, szkoda, że tutaj klikanie lewym przyciskiem myszy jakoś nie przyspiesza <laughs> respa czy czegoś.
Enemy's fusion
To, to smutne w sumie trochę. Kurde, chodźcie i tam zrobimy wjazd.
tower has
Jak się zaznaczało? Kontrolem, altem, shiftem na mapie, tym drugim, prawym, lewym. Jak się zaznaczało na mapie rzeczy? Halo. Tab?
enemy spotted.
Nie, nie tab. Caps lock też, nie wiem. Zaznaczyłby mi tam, zaspamowałby mi tam znaki, że, że kurczę, że, żeby tam lecieć czy coś. Zestrzelę kogoś w takim razie. O, proszę bardzo. Masz. W skałę sobie postrzelałem, no też fajnie. On w ogóle chyba na naszą bazę tak jakby wleciał, nie? Na naszej bazie w tej chwili nikogo nie ma.
Plutonium reactor is under attack.
No właśnie, coś jest under attack i teraz nie wiem. No właśnie, ten gamoń tam w środku siedzi, widzicie? Ale już ktoś, dobra, ktoś po niego już leci, ktoś go już klepie. Ja się zajmę tym grzybalem tutaj, bo to jest chyba ich ostatni grzyb. Już ten nasz snajper tutaj trochę porobił robotę. Ale tutaj dokończę dzieła zniszczenia i znowu będą mieli zdjęty kapelusz. Dobra, tłukę to. Zaraz będzie... O, dobrze, jest pięknie. I mają zdjętą osłonę. I teraz, kurczę, jakby się wszyscy zebrali i zaczęli klepać ich, ich, ich ten, ten, ten dupslik, to by było bardzo fajnie. Ale widzę, że ktoś im tam zdejmuje trochę tego. No i zaś se, kurde, wjeżdżam. Z drugiej strony muszę wlecieć. Znowu ten stafnik, kurde. O, i teraz by się Tesla Blade przydał, bo bym go fajnie dupnął. Ale niestety, on dupnie mnie. No już mnie pozdejmował, kurde, ten przód mam tak słaby. Jest tak żałośnie słaby. Ja muszę tyłem tutaj latać wszędzie. Od, od teraz latam tyłem, tylko i wyłącznie. <laughs> Nie ma innej opcji. I znowu maszuję lewy przycisk myszy, znowu się na tym przyłapałem. Dobra, trzydzieści sekund, chyba że coś się stanie i wtedy jest szybciej. Nie wiem, czy jak się grzyba zajmie, czy coś takiego, to wtedy jest szybciej, znaczy wtedy jest insta respawn, czy coś takiego. Fajnie jak ktoś się wspina tutaj na to. Fajny motyw. Szkoda tylko, że zamiast, kurczę, łoić tam w ich bazę, to ktoś tutaj sobie po prostu snajpi. Zamiast strzelać bezpośrednio w bazę. O, przecież ma tutaj bicie na to. O, chyba, chyba mnie usłyszał nawet.
Your top fusion tower is under attack.
Czyżby? Czyżby? Co ty robisz, człowieku? Weź strzelaj w nich. Znaczy w bazę główną. Ja tam lecę. Ja wam muszę chyba pokazać, jak to się robi. Ale polecimy sobie tędy tym razem. Bo z tamtej strony już któryś raz z rzędu widziałem tych samych gości. Oni tam chyba po prostu pierwsze co robią, tam przylatują i kampią. W ogóle trzech ich teraz zostało żywych.
Top fusion tower is
Jeden chyba w ogóle wyszedł jakoś z gry u nich, bo ma tylko drugi poziom cały czas.
enemy protonium crystal is nearly destroyed.
U nas jest jakiś szósty, ale cały czas bije się, także po prostu jest słaby. Ja mam jedenasty, więc nie jest tak źle nawet, ale widzę, że oni trochę, z kolei druga drużyna na levelach przybrała, więc może nie być tak fajnie. W ogóle mam tak koszmarnie wolny ten pojazd, aż mi przykro normalnie się robi. Ach, dolecę tam, czy tam nie dolecę dzisiaj. Dobra, przedpole jest czyste, robimy to. Coś czuję, że to możemy zrobić. Może, mog... O.
Your plutonium reactor is under attack.
Trochę kogoś zaznaczyłem. Yy, chyba nasz reaktor to się nazywa, tak? Jest... Uuu, a my to wygrywamy właśnie. Fajnie, że ja dopiero teraz przyjechałem.
Plutonium reactor.
Aż, aż rozwalę tego przeciwnika tutaj, który próbuje zepsuć nam szyki. Jego giwerę zdjąć. Jak on mnie tak może mógł porobić? Że ono już ledwo... O, dobra. I co? Dobra, jeden klocek został. <laughs> Cały czas ten jeden klocek był tylko. Od czasu jak przyjechałem. Dobra, bitwa jest wygrana. Ja jestem teraz ciekawy, co na to moja ranga. <gasps> Czy będzie level up, czy coś takiego. Jak tam damage? O Jezu, <laughs> Jezu, jestem gdzieś na dole praktycznie. W punktach trochę wyżej, bo tam im pojechałem rozwalić na początku, chyba o to chodzi. Killsów ma, mają szesnaście, mam cztery, dobra, trochę słabo mi poszło tym pojazdem, ale... Ale... Zaraz zobaczymy, czy coś, czy coś wyskoczy, że zostałem awansowany, czy coś, chociaż tak po jednej bitwie to w sumie wątpię. Zaraz zobaczymy. Connecting. Zwycięstwo. O! I co? O! Gwiazdkę dostałem. Chyba gwiazdkę dostałem. O, mam jedną gwiazdkę. Czyli co, ja muszę... Ja muszę pięć bitew wygrać, czy coś, żeby mieć rangę w górę, czy coś? Czy to jest tak proste, czy mi się wydaje? No nie wiem. W każdym razie następny film z Robocrafta będzie może tym pojazdem, może trochę przerobimy go sobie, jakiegoś dodamy dopalacze czy coś. Zdejmę mu z przodu to coś, bo w sumie fajnie wygląda, ale jest dość słaby w bitwie, także w sumie jeszcze nie wiem, co z tym będzie. To by było na tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie i na razie.